Witam was znów, krwiożerczy i żądny Slendera Albert. Po dzisiejszych nieco uciążliwych i upierdliwych wrażeniach z gry Alien Swarm postanowiłem się lekko y, wyluzować. No, powiedzmy, że słowo wyluzować do tej gry naprawdę mało pasuje, bo ta gra wywiera niesamowitą presję. To jednak będzie to niezła odskocznia od tamtej męczarni. Mamy pierwszą karteczkę. No, jak miło powrócił, powróciły klimaciki starego, dobrego Slendera. Wow, myślałem, że to on tam stoi. Jak karteczki jak w sanatorium i w... W czym jeszcze były takie kartki? W Hospice. What the fuck? Idzie za mną? Jest tu? Nie, to dźwięk z gry. Muzyczka. O stary ludzie, jak ja się będę bał teraz po mieście chodzić, to masakra. Jesteśmy odgrodzeni od świata. A wszędzie może czaić się nasz oprawca zwany inaczej Slendermanem. Gdzie jesteś, bijacz? No dobra, capie, nie wywierasz na mnie żadnej presji. Tędy przejdę? Nie. Ani trochę już się ciebie nie boję po wcześniejszych zmaganiach z czym to? Z Mansion. Yy... Mansion, Mansion, cokolwiek. Ale tu jest jasno w tym mieście. Hmm, no dobra, pierwszy raz to gram, no i pogubiłem się już tutaj, gdzie byłem, a gdzie nie. Stoi tam? Tam? Nie. Nie? Dobra, no to... No to dupa, panie Slender. Niestraszny pan jesteś.
Stoi tam. Był tam. Jest kartka. Slender jest taki slender, że... Już mu rączki urosły? Czy w tej części sobie oszczędzili tej dziwnej spidermańskiej sekwencji? Uuu, nie, nie oszczędzili sobie. Ale skurczybyk. Zniknął sobie bezczelnie. Jaka muza w tym jest? O, jest tam kartka. Może mi się uda do niej nawet dojść. Ktoś mi spamuje na... To nie jest kartka! Co za skurczybyk. Szałki, weź mi tam nie spamuj. <laughs> Się ściana trzęsie. Ale bezczel, no przecież ja tu byłem. Stoi tam. Mm, panie Slenderman. Daj się ściana. Ile mam już kartek? Nawet nie wiem. Gdzie tu jeszcze mogłaby być karteczka? No to zapewne po drugiej stronie ulicy, tak? Pożeram sobie pesteczki z słonecznika i boję się, że się nim zadławię. O, moje nogi, moje nogi, moje uda. Nie czuję ud, nie mogę chodzić. <coughs> Das kartka, das kartka. Mm, biegnij tam, capie. W takiej kondycji byś przed byle Slenderem nie uciekł. Ehehe. Woniaj stąd. Nie podchodź tu. Co to było? No znowu nie patrzę, ile mam kartek. Spieprzaj, żeż, kretynie. Co z tego, że jesteś dupny? <gasps> Moje uda! Albo się uda, albo się nie uda. Ósma, ósma, tak? No, siódma. Blisko było, no co za gówno, jak ja tej gry nie lubię. Jakie to jest dziadostwo. Co za niefart, no nie. Siedem kartek na osiem miałem, no żem się wkurzył, dobra. Podejście drugie niedługo, chyba. No to sayonara.